Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na poletkach demonstracyjnych firmy AGROAS w miejscowości Nowa Wieś Mała. Gleba tutaj jest klasy czwartej, a ja chciałbym Państwu zaprezentować odmianę pszenicy ozimej ASKABAN. Jest to nowa odmiana, którą będziemy mogli wprowadzić do swojej oferty. Odmiana ta cechuje się mrozoodpornością w klasie 4,5, bardzo wysokim plonem porównywalnym do naszej flagowej odmiany Patrasa. Dodatkowo jest odporna na wszystkie w zasadzie choroby podstawy źdźbła, rdzę, fuzariozę kłosów, mączniaka. Zresztą widać tutaj, że ten egzemplarz, który żeśmy wyrwali, jest właściwie zdrowy. Odmiana, która ma wysoki MTZ i bardzo wysokie wyrównanie ziarna, co powinno ułatwić Państwu sprzedaż tego ziarna w punktach skupu. Odmiana także ma wysoką odporność na wyleganie i nadaje się do uprawy bardzo intensywnej. Także tutaj nie ma żadnej obawy przy stosowaniu odpowiednich regulatorów wzrostu, że ta pszenica nam wylegnie. Odmiana ASKABAN cechuje się bardzo wysokim wigorem i jak i jesiennym, tak i wiosennym, więc nadaje się również na siewy późne, siewy po kukurydzy, burakach. Tutaj nie ma żadnych problemów. Oczywiście nie tylko późny, jak i we wczesnym siewie również odmiana jest jak najbardziej przydatna. Jeżeli chodzi o ten wigor wiosenny, to widać od razu, że pszenica rośnie bardzo intensywnie, szybko. Co jest ciekawe, że odmiana nie miała jakichś oznak pomrozowych, które często w tym roku się znajdowały, silnymi przypaleniami, poparzeniami roślin. Tego na Askabanie nie było widać. W następnej odsłonie, którą Państwu zaprezentujemy, będziemy chcieli ją pokazać w momencie wykłoszenia i wówczas będziemy mogli może pokazać całość i tej odmiany i jak ona wygląda, jak wygląda jej kłos. I tym samym chciałbym Państwa zaprosić do śledzenia kolejnych naszych filmików w kolejnych fazach rozwojowych tych odmian.